Czy jesteś?
A ja? Nie, nie wiem.
Czy jesteś zakażony HIV? Nie wiesz? Zrób test na HIV. Nie daj szansy AIDS. Dowiedz się więcej na www.aids.gov.pl lub zadzwoń.
Wiadomości lokalne, witam Państwa po weekendzie. Do 15 lat więzienia grozi trzem recydywistom, którzy porwali, uwięzili pod podłogą domu 48-letniego częstochowianina. Bandyci w taki sposób chcieli wymusić zwrot długu. Akt oskarżenia w tej sprawie trafił do Sądu Okręgowego w Częstochowie. Bandyci grozili mężczyźnie śmiercią porwanego, zgwałceniem jego żony i pobiciem dzieci, jeśli nie dostaną 17 tysięcy złotych. Oskarżeni nie przyznali się jednak do winy. Twierdzą, że pokrzywdzony złożył obciążające ich zeznania, aby w ten sposób uniknąć zwrotu długu. 45-letni mężczyzna utonął w zbiorniku wodnym Pacyfik na Lisińcu. Mężczyzna wybrał się ze znajomymi nad wodę. Spożywał alkohol. Reanimacja okazała się bezskuteczna, lekarz stwierdził zgon. Mężczyzna wskoczył do wody bez ubrania. Policja wyjaśni okoliczności zdarzenia. Przyczynę zgonu wyjaśni sekcja zwłok. Częstochowscy policjanci zatrzymali trzech agresywnych, nietrzeźwych mężczyzn, którzy na ulicy Krakowskiej w Częstochowie uszkodzili wart 700 zł baner jednej z firm. Sprawcy zagrozili właścicielom pobiciem, a gdy ci interweniowali, użyli wobec nich siły. Po pobiciu dwóch mężczyzn uciekli w stronę ulicy Wojska Polskiego. Współpraca pomiędzy służbami i szybka ich interwencja pozwoliła na zatrzymanie sprawców, którymi okazali się mężczyźni w wieku od 20 do 23 lat. Grozi im do 5 lat pozbawienia wolności. Policjanci z Częstochowy interweniowali w jednym z mieszkań przy ulicy Kościuszki, gdzie doszło do rodzinnej kłótni. W trakcie interwencji 21-letni mężczyzna użył siły wobec funkcjonariuszy, szarpał ich za mundury, wypychał z mieszkania i używał wulgarnych słów. Mężczyźnie za naruszenie nietykalności funkcjonariuszy grozi do 3 lat więzienia. Trwają poszukiwania 21-letniego mężczyzny z Częstochowy, który w miniony weekend wybrał się wraz ze znajomymi nad jezioro w Dzibicach. Znajomi chłopaka zorientowali się w sobotę rano, że ich kolega zaginął. Istnieje prawdopodobieństwo, że mógł się utopić. Póki co nie wiadomo, co się z nim stało. 30 sierpnia o godzinie 10 w sali nr 32 w siedzibie Starostwa Powiatowego w Częstochowie przy ulicy Jana III Sobieskiego 9 rozpoczną się obrady 8. sesji Rady Powiatu w Częstochowie. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych tematyką sesji.
W miniony piątek o godzinie 12 na froncie Urzędu Miasta Częstochowy przy ulicy Śląskiej 11/13 została otwarta wystawa fotograficzna Jasne, że Częstochowa. Wystawa jest pretekstem do uczczenia Międzynarodowego Dnia Fotografii, który przypadał właśnie 19 sierpnia. Pomysłodawcami projektu są częstochowscy fotograficy. Galeria 10 prac ukazuje Częstochowę jako miasto pulsujące rytmem letnich festiwali oraz kuźnię sportowych talentów. Po miesięcznej prezentacji wystawy na froncie Urzędu Miasta pojedyncze zdjęcia trafią do 10 częstochowskich pubów. Patronat nad wystawą objął Urząd Miasta Częstochowy. Akademia SOART, prywatna szkoła podstawowa i Wyższa Szkoła Lingwistyczna w Częstochowie podjęły akcję zbierania zabawek, artykułów plastycznych, książek i gier planszowych, które zostaną przeznaczone na wyposażenie świetlicy oddziału hematologii i onkologii dziecięcej szpitala w Zabrzu. Na oddziale tym przebywają dzieci cierpiące na choroby hematologiczne i onkologiczne, w tym także maluchy z naszego miasta. Niedawno jedna z fundacji wspierających dzieci chore na raka wyremontowała świetlicę. Niestety brakuje w niej wyposażenia, które choć na moment pozwoliłoby zapomnieć małym pacjentom o chorobie. Zbiórka ta potrwa do 31 sierpnia. 9 kandydatów ubiega się o fotel naczelnika Urzędu Skarbowego w Częstochowie. Jan Wróblewski po 10 latach szefowania odchodzi na emeryturę. Do konkursu zgłosili się kandydaci z Kłobucka, Myszkowa i Katowic. Konkurs ogłoszony przez Ministerstwo Finansów zostanie rozstrzygnięty w ciągu 2 miesięcy. Minister szuka również dyrektora Urzędu Skarbowego w Myszkowie. Urząd Miasta postanowił, że organizacją przyszłorocznej edycji prestiżowego Międzynarodowego Festiwalu Muzyki Sakralnej Gaude Mater zajmie się Filharmonia Częstochowska. Do tej pory nad tą międzynarodową imprezą sprawował pieczę Ośrodek Promocji Kultury Gaude Mater. Filharmonia organizowała pierwszą edycję tego festiwalu, więc wraca on do niej jako imprezy muzycznej. Ośrodek Kultury nadal będzie zajmował się organizacją pozostałych imprez. Średniowieczną bramę, pomost z drewnianych bali, monetę srebrną z czasów króla Zygmunta III Wazy oraz jatki żydowskie odkryła grupa archeologów, która prowadzi wykopaliska na rynku w Lelowie. Wykopaliska prowadzone są na drodze krajowej nr 46 przebiegającej przez centrum gminy oraz na rynku. W trakcie trwających od lipca prac archeolodzy natrafili na szereg znalezisk z różnych okresów historii Lelowa, od pierwszej osady, która powstała w średniowieczu, po wiek XIX. Do tej pory naukowcom udało się odkryć 2/3 lelowskiego rynku, który był pokryty drobnym brukiem kamiennym. Archeolodzy wykopali spod rynku także sporo monet. Najciekawsze z nich to srebrna moneta z czasów króla Zygmunta III Wazy, jeden grosz polski z 1923 roku oraz kopiejki z okresu powstania styczniowego w 1863 roku. W czwartek ulicami Jesienną 11 listopada i Orkana w Częstochowie przejechał pierwszy tramwaj. Nie nowy tramwaj, lecz zabytkowy, a linię na Błeszno pokonał nie na szynach, lecz na samochodowej lawecie. Punktem docelowym podróży wagonu była zajezdnia MPK. W przyszłości po wyremontowaniu tramwaj typu ND będzie jeździł jako doczepa do znanej już częstochowianom silnikowej Enki.
W miniony weekend w Galerii Jurajskiej w Częstochowie absolwenci Częstochowskiej Szkoły Rysunku Architektonicznego Verso budowali makietę architektoniczną zamku w Olsztynie za czasów jego świetności w średniowieczu. Po bardzo dokładnej analizie wszelkich dostępnych materiałów ikonograficznych, ilustracji historycznych i wielu wizjach lokalnych na miejscu ruin zamku, studenci rekonstruowali budynek w sposób bardzo dokładny i studyjny. Makieta budowana była w skali 1 do 100. Brali przy tym wydarzeniu udział najlepsi studenci architektury Politechniki Warszawskiej, Wrocławskiej, Śląskiej i Krakowskiej. Przy okazji budowania makiety szkoła zorganizowała również warsztaty plastyczne dla dzieci, które z pomocą nauczycieli w formie zabawy mogły budować proste formy przestrzenne, malować rysunki oraz lepić z gliny. O szczegółach poinformował nas Jakub Cieślik, organizator projektu. Skąd wziął się pomysł stworzenia tutaj tej makiety Olsztyna?
Pomysł urodził się właściwie kilka miesięcy temu, kiedy zgłosiłem się do pani dyrektor Galerii Jurajskiej z prośbą o możliwość wystawy prac Szkoły Rysunku Architektonicznego Verso. Jestem właścicielem tej szkoły. Pani dyrektor zgodziła się na taką wystawę, ale z taką inicjatywą, że być może fajnie byłoby coś przy okazji tej wystawy zorganizować. I pani dyrektor zainicjowała właśnie ten pomysł, żeby zbudować być może makietę jakąś architektoniczną. No i jakoś tak wyszło, że w końcu stwierdziliśmy, że będzie to fajny pomysł, makieta zamku w Olsztynie i jego rekonstrukcja. Okazało się po takim moim jakimś wgłębnym bardzo, po takiej analizie, że generalnie bardzo ciężko jest zdobyć jakiekolwiek materiały na temat tego zamku, jak on istniał. Staraliśmy się dotrzeć do różnych źródeł, od Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie przez Muzeum Narodowe w Poznaniu i generalnie nie udało nam się znaleźć praktycznie jakichkolwiek materiałów ikonograficznych dotyczących tego zamku. Jedyne, co zdobyliśmy, to lustracje historyczne mieszkańców tamtych czasów, to był XVII wiek, którzy opisywali tak jakby drogę, przez którą szli, idąc, poruszając się zamkiem, no i w ten sposób staramy się zbudować, zakonstruować ten zamek, również na podstawie naszych wizji lokalnych, tam na miejscu, resztek ruin, które tam zostały, no będziemy starali się odtworzyć cały ten zamek z czasów jego takiej największej świetności, z czasów renesansu. Oczywiście jest to próba rekonstrukcji. Tutaj z racji tego, że nie mamy bardzo takich dokładnych materiałów na temat tego, jak on istniał, także to jest nasza interpretacja w pewnym sensie.
No, myślę, że bardzo wiarygodne, z racji tego, że jesteśmy architektami i pracują przy tym naprawdę najlepsi studenci Wydziałów Architektury właśnie Politechniki Warszawskiej, Krakowskiej, Śląskiej i Wrocławskiej. Więc myślę, że nasze doświadczenie no, pozwoli nam i wiedza pozwoli nam w miarę tutaj wiarygodnie odtworzyć tą makietę zamku.
Skąd Państwo pozyskali fundusze na stworzenie tej właśnie makiety?
To znaczy fundusze są, tak, no, ja sponsoruję całą tą imprezę, generalnie jeżeli chodzi o kwestię budowania tej makiety. Tak jak mówię, budujemy tą makietę przy okazji wystawy prac naszej szkoły rysunku Verso.
Co się później stanie z tą makietą, kiedy już ona zostanie zbudowana?
Szczerze mówiąc nie wiem jeszcze dokładnie, bo próbowałem skontaktować się z panem wójtem Olsztyna, ale no, niestety nie mogłem go zastać, jest w tej chwili na urlopie. Jest taka koncepcja, żeby tą makietę właśnie przeznaczyć dla gminy Olsztyn. Myślę, że byłaby to, a chcemy naprawdę zbudować tą makietę bardzo w sposób studyjny, realistyczny, odtworzyć wszystkie detale. Także myślę, że będzie to ciekawa i atrakcja turystyczna właśnie w Olsztynie, ale to jest tylko mój pomysł, nie rozmawiałem jeszcze na ten temat z nikim właśnie z Urzędu Gminy z Olsztyna, także nie chcę tutaj w tej chwili jeszcze mówić w ten sposób o tym. Póki co taki jest mój pomysł, a tak naprawdę co się stanie z tą makietą, nie wiem jeszcze dokładnie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Proszę się na koniec jeszcze przedstawić.
Cieślik Jakub, właściciel Szkoły Rysunku Verso.
W minioną sobotę w Choroniu odbył się festyn Chorońskie Prażuchy. Imprezę uświetniły występy orkiestry dętej i kapeli góralskiej. Oprócz tego na uczestników czekały jeszcze inne atrakcje. Był poczęstunek, degustacja potraw regionalnych oraz kulinarne konkursy z licznymi nagrodami. Na zakończenie odbyła się zabawa taneczna przy akompaniamencie zespołu muzycznego Chwila. Oficjalny patronat nad imprezą objął wójt gminy Poraj. 21 sierpnia w miejscowości Piasek w gminie Janów odbyły się 12. dożynki powiatu częstochowskiego. Tegoroczne święto plonu zostało zorganizowane przez powiat częstochowski i gminę Janów. 20 sierpnia w Lelowie odbył się dwudniowy Festiwal Kultury Polskiej i Żydowskiej 9. Święto Ciulimu Czulentu. Tegoroczne święto podzielone było na dwie części. W sobotę Dzień Polski, w niedzielę Dzień Żydowski. Głównymi atrakcjami były występy zespołów folklorystycznych z Portugalii i Macedonii, występ Angeliki Kiepury, półfinalistki programu Mam Talent oraz innych artystów i laureatów krajowych i zagranicznych festiwali. Imprezie towarzyszyły wystawy fotograficzne, pokazy wyrobu rękodzieła artystycznego oraz degustacja potraw regionalnych i żydowskich. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do oglądania jutrzejszych wiadomości. Do widzenia.